Oczarowałaś me serce, siostro ma, oblubienico. Oczarowałaś me serce jednym paciorkiem Twych naszyjników, jednym spojrzeniem Twych oczu zachwyciłaś mą duszę, bo słodki jest Twój głos, a twarz pełna wdzięku.
Wprowadź mnie, królu, w Twe komnaty, cieszyć się będziemy i weselić Tobą, Ty, którego miłuje dusza moja. Wskaż mi, gdzie pasiesz Twe stada.
Jak piękna jest miłość Twoja, siostro ma, oblubienico. Jak piękna jest miłość Twa, słodsza od wina, a zapach Twoich szat nad wszystkie balsamy. Miodem najświeższym ociekają wargi Twe.
Wprowadź mnie, królu, w Twe komnaty, cieszyć się będziemy i weselić Tobą, Ty, którego miłuje dusza moja. Wskaż mi, gdzie pasiesz Twe stada.
Ogrodem zamkniętym jesteś, siostro ma, oblubienico. Ogrodem zamkniętym, źródłem zapieczętowanym, jak lilia pośród cierni, tak ty pośród dziewcząt. O, jak piękna jesteś, przyjaciółko moja, jakże piękna.
Wprowadź mnie, królu, w Twe komnaty, cieszyć się będziemy i weselić Tobą, Ty, którego miłuje dusza moja. Wskaż mi, gdzie pasiesz Twe stada. Prowadź mnie, królu, w Twe komnaty, cieszyć się będziemy i weselić Tobą, Ty, którego miłuje dusza moja. Wskaż mi, gdzie pasiesz swe Prowadź mnie, królu, w Twe komnaty, cieszyć się będziemy i weselić Tobą, Ty, którego miłuje dusza moja. Wskaż mi, gdzie pasiesz swe stada. Prowadź mnie, królu, w Twe komnaty, cieszyć się będziemy i weselić Tobą, Ty, którego miłuje dusza moja. Wskaż mi, gdzie pasiesz swe stada.